Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry, pani Maju.
Może zacznijmy od tego, jakie nawyki nie sprzyjają naszym zębom, no i też jakby stawom, nie wiem, na przykład właśnie czy to gryzienie jedną stroną, czy na przykład gryzienie paznokci, długopisa, czy w ogóle jakichkolwiek przedmiotów. Jak to w ogóle wpływa i jakie są na przykład jeszcze takie czynniki, które te zęby niszczą?
Rzeczywiście, bardzo ważna sprawa. Myślę, że przede wszystkim w dzisiejszych czasach Wolfgang przyjdzie nam z odpowiedzią. Nasze życie jest bardzo stresujące.
Tak.
Życie w XXI wieku nie należy do przyjemnych. Niebo dawno już opuściliśmy, tak? Na chmurce już nie latamy, tak jest.
Nie jesteśmy.
No i teraz co się dzieje, jak przeżywamy te wszystkie problemy dnia codziennego, tak?
Mhm.
No, z organizmem tak generalnie różne rzeczy, tak? Ale skupmy się na głowie i na aparacie żucia. Zaciskamy zęby, tak?
Mhm.
Poza tym ludzie wymyślili sobie w naszych czasach coś takiego jak siłownia na przykład.
Mhm.
Tak, no trzeba być fit, jazzy, trendy, cool. No i chodzimy na siłownię i na tej siłowni jak się podnosi jakieś ciężary, to często się zupełnie bezwiednie zaciska zęby, tak? No i to jest taki kolega bruksizmu, tak?
Mhm. Mhm.
Zaciskanie właśnie, czy bruksowanie. Do tego mamy właśnie takie historie jak obgryzanie paznokci, no stresujemy się, nagryzamy sobie jakiś tam, nie wiem, spinacz, długopis, tak?
Tak.
No, myślimy, jesteśmy skupieni. W jakiś tam sposób nam to pomaga odreagować stres.
Mhm.
Także no, mamy tych portfolio tego bardzo obfite. Dodatkowo mamy żucie jednostronne, no ale od początku. Najprostsze te rzeczy właśnie na przykład zagryzanie długopisa. Mamy kolegę Wolfganga, on też zagryzał sobie długopis. Proszę zobaczyć, co się stało z zębem. No jest połamany, tak?
No tak, ukruszony. No.
Ukruszony, połamany, więc takie rzeczy się dzieją. Mamy najpierw pęknięcie szkliwa, potrafi odpaść kawałek ząbka, potrafi wypaść plomba.
Mhm.
To pęknięcie może czasem objąć miazgę zęba, no i mamy już ząb do leczenia kanałowego, tak? No ale to jeszcze są drobne problemy, naprawdę.
Mhm.
Jak sobie zaciskamy zęby mocno, tak na siłowni, wyobraźmy sobie zawodnika 200 kilo, tak?
Tak.
I 150 podnosi, no to on takie siły generuje, pani Maju, że nie zaraz mi się już zdarzyło na fotelu mieć pacjenta, który złamał korzeń. Pękł ząb w całości, tak? Na pół, wzdłuż, jak tam chcemy, nie?
Mhm.
No i wtedy czasem jest pęknięcie takie, że ząb jest do usunięcia.
Okej, to
Tak samo z bruksowaniem. My generujemy bardzo dużo siły. Jak w nocy sobie tak bruksujemy ładnie, ślicznie, to te zęby nie dają rady.
Mhm.
Ale za zębami nie dają rady stawy. Tak?
No tak, bo później bóle są różnego rodzaju.
Tu są problemy. Bo ząb może pani odbudować, ale ze stawem no jest problem. Tak?
No tak.
Tam już się plombki nie założy, mostu nie powiesi.
No nie.
No ale od początku znowu. Czy właśnie bruksowanie, czy skupmy się może na tym żuciu jednostronnym.
Mhm.
Staw skroniowo-żuchwowy, tutaj sobie jest, oto ten element, oto ten gagatek. Mamy tutaj tak, żuchwę i kość szczęki, tak?
Mhm.
One tworzą staw. Tutaj mamy wyrostek dziobiasty, wyrostek kłykciowy, dół żuchwy. Te elementy tworzą staw, te elementy widzimy, ale jest tam jeszcze mnóstwo elementów, których nie widzimy, bo są to elementy zbudowane z tkanki miękkiej.
Mhm.
No ale dobra, żujemy jednostronnie, tak? Nie mamy zębów po tej stronie, mamy zęby po tej stronie, nie chcieliśmy ich odbudowywać, no ale chcemy żuć. No to nasz organizm nie jest głupi, przerzuca sobie pokarm na jedną stronę.
Mhm. Na drugą stronę. Mhm.
Język sobie szufluje. No i co się dzieje? Struktury, które pracują, są przeciążone.
Mhm.
Zarówno zęby, jak i ten staw.
No tak.
Z zębami już mówimy, już mówiliśmy.
Tak.
Ścieranie, pękanie, jakieś tam chippingi drobne, jasna sprawa. Tutaj dochodzi do niszczenia tego krążka stawowego.
Mhm.
Tak? Dochodzi do niszczenia więzadeł, które tworzą torebkę stawową. Co jeszcze? Jak żujemy po jednej stronie, no to mamy taki efekt siłowni, no bo ćwiczymy jedną partię mięśni, czyli mamy rozrośnięte mięśnie tutaj, tak?
Okej, to też tak. Mhm.
Po tej stronie są z kolei, no nie pracują, no to są takie rozleniwione.
No tak.
No i na dzień dobry coś nie gra, nie?
Mhm. Widać. Mhm.
Po jednej stronie ten człowiek jest jakby większy, po drugiej trochę jakby mniejszy. No i to znajduje odbicie tutaj. Te mięśnie, one też, jeden z tych mięśni wchodzi w skład tego, wnika w staw skroniowo-żuchwowy. I tak się szczęśliwie albo nieszczęśliwie składa, że ten mięsień ma połączenie też z krążkiem. No jak jest ten mięsień taki napakowany, no to on ten krążek pociąga i wtedy się zaczynają problemy ze strzelaniem.
No to. Okej. Mhm.
Pyk, coś stuka, to właśnie ten krążek się wysuwa z tego miejsca, w którym być powinien i przeskakuje sobie Tutaj na ten guzek stawowy.
Mhm. Okej.
On sam się nam wysuwa i przechodzi na guzek stawowy, wtedy jest taki klik, klik, stuka sobie.
Mhm. Tak.
No i najpierw sobie stuka, a potem się dzieją inne rzeczy.
Później wychodzi.
Potem się dzieje <laughs> lepiej, tak. Potem mamy na przykład wysięki w takim stawie, a właściwie za stawem.
Mhm.
Wówczas jak mamy taki wysięg za stawem, to nam przesuwa tą żuchwę delikatnie do przodu. Tworzy nam się po stronie tej, gdzie mamy te zęby, taki pozorny zgryz otwarty z tyłu.
Mhm.
I tu jest z kolei niebezpieczeństwo, bo jak pani w tym momencie z tym pozornym zgryzem otwartym pójdzie do dentysty, doktorze, robimy coś, nie mam zębów, odbudowujemy.
Tak.
No i jak ma pani zarejestrowane zwarcie w tym nieprawidłowym zgryzie, to potem ta wada jest utrwalona.
Mhm. Już się nie z tym.
I się robi błędne koło, nie?
No tak, bo tutaj jest nie tak, jak powinno, a...
Bo zostało to jakby zabetonowane. Ta wada jest zabetonowana na dzień dobry, nie?
Mhm.
No ale idźmy dalej, bo wysięki to jeszcze są drobne problemy, tak?
Mhm.
Dalej pani z tym nic nie robi, tak? Dalej pani je konkretnie jedną stroną, tak?
Jedną stroną.
No w końcu zaczyna się kość rozpuszczać, tak? Tworzą się jamki resorpcyjne, ta główka się zaczyna rozpuszczać, albo zgoła tworzą się takie osteofity, czyli takie narośla kostne na tej główce.
Mhm. Mhm.
Generalnie zaczyna boleć, tak? A jak już ta główka się pani w cudzysłowie zresorbuje, zje, no to w tym momencie ten zgryz się tutaj pani jeszcze bardziej obniża, tak?
Tak. Mhm.
A tutaj z drugiej strony się robi znowu pozorny zgryz otwarty, taki już dużo, dużo większy. Ja wiem, że to jest temat trudny, ciężko go sobie wyobrazić, no ale musiałem go w ten sposób poruszyć, żebyśmy uruchomili trochę naszą wyobraźnię i jednak zauważyli, że coś tam się więcej dzieje, tak?
No tak. Mhm.
Te braki zębowe, o którym mówiliśmy w odcinku poprzednim, to żucie jednostronne, to są bardzo poważne sprawy, bo potem mamy te bóle, nie wiadomo skąd, to stukanie, jak nam ten krążek się wysunie bardziej niż powinien, bo najpierw są stuki, ale potem ten krążek może się nam tak wysunąć, że nie jesteśmy w stanie już buzi zamknąć.
I zawsze jest delikatny taki otwór.
To znaczy w ogóle jest problem, bo nie może pani buzi zamknąć w ogóle i wtedy lecimy na SOR na przykład i prosimy chirurga szczękowego, żeby nam nastawił żuchwę, żeby pani ją mogła zamknąć, po prostu buzię.
Mhm. No to brzmi to bardzo strasznie.
No to już jest, bo to jest no niefajne, to jest bardzo proste do naprawy, bo naprawia się to 3 sekundy, ale no dla pacjenta jest to bardzo widowiskowe.
No zaczynają się bóle głowy jednostronne, tak? Bóle szyi, bóle powięziowe idą do pleców, napięcia mięśniowe. Zaczyna się tak zwana jazda, pani Maju, nie?
Konsekwencje są naprawdę no, niefajne od takich,
No nie. I to takie niby tylko braki zębowe, czy tylko takie nawyki jedzenia jednostronnego, nie?
które się przekładają później naprawdę na poważne konsekwencje, które, tak jak pan doktor powiedział na początku, ciągną inne kolejne procedury, które trzeba zrobić.
Dokładnie tak.
Bo jakbyśmy wstawili zęby i zrobili, jakby dbali o to, no to jakby później nie mamy tych dalszych problemów.
Dlatego tak. A jak mamy te zęby, a mamy nawyk jedzenia jednostronnego, to jedzmy świadomie, tak?
To starać się.
I trochę tu, trochę tu, bo to oczywiście się tego też nie nauczymy z dnia na dzień. To jest trudne.
No tak.
Wyjść z nawyku złego to jest trudne. Powie każdy, kto na przykład palił papierosy, nie?
No oczywiście.
Ale jest to konieczne, bo możemy tak sobie jeść kilka lat i będzie okej, ale z wiekiem my się starzejemy. Kolagen już nie daje rady.
No nie.
Zmarszczki się pojawiają. Tutaj też się w cudzysłowiu pojawiają zmarszczki. Mechanizmy kompensacyjne są coraz gorsze. Jeśli sobie radziliśmy przez 20 lat i było fajnie, no to super. A teraz życie na kredyt się skończyło i trzeba spłacać odsetki.
Które no konsekwencje zdrowotne naprawdę i boli wtedy.
I boli. Tak.
No, to są, tak jak pan doktor powiedział, te nawyki trudno zmienić, ale trzeba o nich mówić i faktycznie przypominać, więc dobrze, że ten filmik zrobiliśmy, bo myślę, że właśnie dużo osób sobie nie zdaje, szczególnie młode osoby gdzieś tam właśnie zagryzają, czy te jakieś tam długopisy, czy coś. Często to właśnie
Guma do żucia, pani Maju. Nawykowe żucie gumy do żucia.
to też nie jest.
Czy landrynki, tak? Że ktoś tam sobie rozgryza tylko po jednej stronie, nie?
No.
No przecież guma do żucia to jest taka siłownia dla tego aparatu.
No tak, bo cały czas jest też żółta.
Cały czas jest jedna strona stymulowana, a druga nie. To się zużywa na potęgę, a to nie. No i są problemy.
No. Nie, no to jest bardzo ważny filmik. Faktycznie <laughs> dobrze, że tutaj naprawdę jest i że mam nadzieję, że pacjentom też pomoże, żeby jednak uważać to, co się robi i świadomie myśleć nad tym.
Myśleć nad tym, co się robi, zapobiegać, a nie leczyć.
No. Tak jest, to jest najważniejsze. Dziękujemy panie Tak jest.
Motto naszego programu.
<laughs> Dziękujemy panie doktorze.
Dziękuję ślicznie.
<laughs>